W świecie nowoczesnych technologii marka Thermoval zyskała renomę jako producent niezawodnych urządzeń. Każdy produkt niesie ze sobą obietnicę jakości, innowacyjności i wydajności. Zanim zagłębimy się w specyfikę poszczególnych modeli, przedstawimy wspólne cechy, technologie i innowacje, które są obecne w każdym z nich, niezależnie od modelu czy przeznaczenia. Przyjrzyjmy się uniwersalnym funkcjom i standardom, które przewijają się przez całą gamę produktów Thermovala. Przyjazny środowisku czynnik chłodniczy R32. Pompy ciepła Thermoval korzystają z ekologicznego czynnika chłodniczego R32, który jest bardziej wydajny, mniej szkodliwy dla środowiska i nadaje się do recyklingu. R32 podnosi efektywność energetyczną urządzeń nawet o 10%. Zmniejsza konieczność używania dużej ilości czynnika i jest bezpieczny dzięki niskiej toksyczności oraz niepalności. Wygodne i proste sterowanie z Wi-Fi. Pompy ciepła Thermoval oferują zdalne sterowanie za pomocą aplikacji mobilnej, ułatwiając zarządzanie urządzeniem. Aplikacja umożliwia monitorowanie stanu urządzenia, regulację temperatury, informuje o błędach i zużyciu energii, umożliwiając dostosowanie ustawień do potrzeb użytkownika. Użyteczny program wakacyjny. Pompy ciepła Thermoval wyposażone są w tryb program wakacyjny, który umożliwia obniżenie temperatury i wyłączenie funkcji grzania wody podczas dłuższej nieobecności. Dodatkowo funkcja wakacje w domu pozwala na kontrolę urządzenia bez konieczności zmiany ustawień harmonogramu podczas urlopu w domu czy pracy zdalnej. Dezynfekcja zbiornika CWU. Pompy ciepła Thermoval posiadają funkcję dezynfekcji, która podgrzewa wodę do 70 stopni Celsjusza, skutecznie eliminując większość bakterii, w tym legionelli. Te funkcje można łatwo aktywować przez interfejs użytkownika. Energooszczędność. Etykiety energetyczne na urządzeniach elektrycznych informują o energooszczędności produktu, umożliwiając porównanie kosztów eksploatacji. Urządzenia Thermoval mają najwyższe oceny energetyczne A+++ i A++. Komfort dzięki niskiemu poziomowi hałasu. Dzięki unikalnej konstrukcji wentylatora i stabilizacji części ruchomych, pompy ciepła Thermoval oferują cichą pracę, zapewniając pełen komfort użytkowania. Sterowanie pogodowe. Pompy ciepła Thermoval regulują temperaturę wody według krzywych grzewczych i aktualnej temperatury otoczenia. Posiadają 32 standardowe krzywe temperatury pogodowej, które można dostosować do indywidualnych potrzeb i wymagań. Funkcja Smart Grid.
Pozwala urządzeniom Thermoval na inteligentne oszczędzanie. Reguluje zużycie energii na podstawie sygnałów elektrycznych z sieci. Funkcja ta umożliwia automatyczne włączanie pompy w celu wykorzystania tańszych taryf energetycznych lub nadwyżek z instalacji fotowoltaicznej. Funkcjonalne dwie strefy grzewcze. Pompy ciepła Thermoval umożliwiają niezależne sterowanie temperaturą dla grzejników czy klimakonwektorów oraz ogrzewania podłogowego, co zapewnia większą elastyczność i precyzyjną kontrolę systemu ogrzewania. Jeszcze większy komfort użytkowania. Pompy ciepła Thermoval posiadają funkcję ekspresowego podgrzewania wody oraz opcję programowania pompy cyrkulacyjnej nawet do 12 razy dziennie, co podnosi komfort korzystania z urządzenia. Podgrzewanie i suszenie. Urządzenia Thermoval oferują tryb suszenia oraz wstępnego ogrzewania podłogi, co zapobiega jej deformacji. Jest to niezastąpione w nowych budynkach, gdzie posadzka może być dużo bardziej wilgotna. Kontrola na bieżąco. Pompy Thermoval posiadają monitor zużycia energii. Dzięki aplikacji Wi-Fi użytkownik może śledzić i optymalizować zużycie energii, korzystając z sugestii dotyczących jej oszczędzania. Wyższa energooszczędność. Pompy ciepła Thermoval z inwerterowymi sprężarkami płynnie regulują moc grzewczą, co podnosi efektywność i redukuje koszty. Ich współczynnik wydajności cieplnej COP sięga 5,20, co przekłada się na więcej ciepła przy zużyciu tej samej ilości energii. Gwarancja. Pompy ciepła Thermoval są objęte 5-letnią gwarancją producenta, zapewniając poczucie bezpieczeństwa w okresie eksploatacji. Zdalny system serwisowy. System serwisowy zapewnia pełen komfort obsługi, pozwala zdalnie zoptymalizować ponad 100 parametrów działania pompy ciepła. Jeśli problemu nie da się rozwiązać zdalnie, ekipa serwisowa interweniuje na miejscu instalacji urządzenia. Chcesz zainstalować nowoczesną i ekologiczną instalację z pompą ciepła, klimatyzacją i ogrzewaniem podłogowym? Skorzystaj z rządowego dofinansowania. Nasi doświadczeni doradcy dobiorą dla Ciebie optymalne rozwiązania i pomogą w wypełnieniu wniosku i uzyskaniu dofinansowania. Dowiedz się więcej na thermoval.pl/dofinansowanie.